Cześć wszystkim, ja jestem Piotr i witam was po raz kolejny na Hypixel Skyblocku w trybie Ironman. Jak już zapewne wiecie, dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, a to z tego powodu, że na Skyblocku poświęciłem już dokładnie rok. Dokładnie rok temu pojawił się pierwszy odcinek z tej serii, więc stwierdziłem, że w dzisiejszym odcinku skupimy się na tym, co udało mi się osiągnąć przez ten cały rok, bo wiem, że sporo osób wciąż nie wie, co posiadam tutaj, więc wydaje mi się, że warto by było zrobić taki jeden odcinek. Także wiecie już, co będzie w dzisiejszym odcinku, więc jak zwykle zapraszam was do oglądania. Zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest tryb Ironman, bo wiem, że sporo osób wciąż tego nie wie. Także jeśli chodzi o Skyblocka, to wiele rzeczy, które zdobywamy, zwykle kupujemy tak naprawdę od innych graczy poprzez Auction House, czyli dom aukcyjny, bazar, gdzie możemy kupować jakieś tam półprodukty, czy tradowanie się z innymi graczami. I tryb Ironman jest o tyle wyjątkowy, że tutaj tego nie można robić. Jeśli chodzi o Ironmana, to jak widzicie nie mogę korzystać w ogóle z Auction House'a, z innymi graczami również nie mogę się tradować, a na bazarze jedyny przedmiot, jaki mogę kupić, to Booster Cookie. Więc jeśli chodzi o Ironmana, to jest to specjalnie utrudniony tryb i wszystko, co zobaczycie w dzisiejszym odcinku, co posiadam, to są rzeczy, które udało mi się zdobyć zupełnie samemu. Nie mogłem ich od nikogo kupić. Dostaję również wiele pytań odnośnie tego, jakich resource packów czy tam modyfikacji używam. Jeśli jesteście zainteresowani modami czy tekstur packami, które wykorzystuję tutaj w ciągu prowadzenia serii, to wszystko znajdziecie tak naprawdę w opisie, więc zlećcie sobie tam trochę niżej na dół opisu. Tam macie zarówno mody, jak i tekstur paki, więc nie musicie więcej pytać, wszystko znajdziecie dokładnie tam. Opowiedziałem wam już o tych takich najbardziej podstawowych rzeczach, więc myślę, że możemy przejść do opowiadania tutaj o mojej wyspie na początek. To jest moja wyspa, jeśli jej jeszcze nie widzieliście, to widzicie ją teraz po raz pierwszy, chociaż chyba ją pokazywałem nawet na początku odcinka. Ale tak, jak widzicie, mam tutaj strefę z minionami, tutaj również jest strefa z minionami, tym razem z takimi kombatowymi. Pod tymi minionami również mamy parę minionów, więc tam, tam pod trapdorami i w ogóle. Jeśli chodzi o inne rzeczy, to mamy tutaj jeszcze magazyn, który jest uporządkowany i w niektórych miejscach trochę mniej uporządkowany. Mamy również farmę trzciny, która jest trzypoziomowa i mamy trzypoziomową farmę dyń. Także mam tutaj trochę tych farm. Możecie tutaj to zobaczyć. No i tak naprawdę jeśli chodzi o wyspę, to nie dzieje się tutaj zbyt wiele rzeczy, bo jak wiecie, Skyblock skupia się na innych miejscach. Natomiast gdyby udało wam się jakimś cudem zostawić pięćdziesiąt łapek pod tym odcinkiem, co parę razy udało wam się zrobić, ale wątpię, żebyście dali radę tym razem, to obiecuję, że przebuduję tą wyspę, bo nie wygląda za dobrze i na pewno jeżeli mielibyśmy się spotkać za rok w podobnym odcinku, to nie chciałbym, żeby wyglądała w ten sposób. Ale jeśli macie jakieś pomysły tego, jak w ogóle mógłbym przebudować tą wyspę, e, w jakim stylu, co konkretnie zrobić, to również możecie pisać. Bardzo miło by w sumie mi było. Wracając do tematu minionów, jak możecie zobaczyć, mam tych minionów całkiem sporo. Jeśli chodzi o dokładną ilość, to jest ich tutaj dwadzieścia siedem. E, Każdy z minionów ma tak naprawdę Enchanted Lava Bucketa, Super Compactor trzy tysiące, ewentualnie Dwarven Super Compactor. E, Większość z nich ma również Diamond Spreading i każdy minion ma Medium Minion Storage. E, oprócz tutaj jedynie Fishing Miniona, bo on ma Large Minion Storage, bo no wiecie, Fishing Minion często się zapycha, więc on potrzebuje trochę specjalnego traktowania. Jeśli chodzi o tiery, to możecie zobaczyć, że tutaj większość minionów ma tier jedenasty. E, Niestety nie mam żadnego miniona, który ma tier dwunasty, więc to jest coś, co również e, myślę, że będziemy chcieli zrobić w tym kolejnym roku serii. E, Jeśli chodzi jeszcze o tiery, bo wiem, że część osób będzie tym zainteresowana, to możecie sobie zobaczyć tutaj te miniony, które posiadam. Jak widzicie, większość z nich ma tier jedenasty, ale jest kilka pojedynczych minionów, które mają dość niskie tiery. Więc na pewno jest jeszcze trochę pola do poprawy tutaj, ale myślę, że to no, jest i tak w miarę spoko. E, Jeśli to jeszcze nie jest oczywiste, to mam zdobyte wszystkie darmowe upgrade'y w Community Shopie, ale nie mam nic kupionego za gemsy. Pokazałem wam już, jak wyglądają moje miniony i jak wygląda moja wyspa. Myślę, że możemy przejść teraz do tych, powiedzmy sobie, bardziej skyblockowych rzeczy, o ile można tak to nazwać. I zacznijmy od skilli, które posiadam, bo wiem, że jest to dość ciekawe. Możecie zobaczyć, że mój skill average to jest czterdzieści cztery, także to jeśli o to chodzi, to jest to, myślę, w miarę wysoki poziom, ale jeśli chodzi o specyficzne skille, farming czterdziesty piąty poziom, mining czterdziesty pierwszy, combat czterdziesty trzeci, foraging trzydziesty trzeci, fishing trzydziesty poziom, e, enchanting sześćdziesiąty, alchemia pięćdziesiąty, taming pięćdziesiąty, e, social na siódmym, runecrafting na dwudziestym piątym, a carpentry na dwudziestym szóstym. Także jeśli chodzi o zwykłe skille, to proszę bardzo. Skupiając się bardziej na specyficznych skillach, no to tutaj zacznijmy od, myślę, farmingu, pójdziemy po kolei. E, I w przypadku farmingu mam Blessed Turing Sugarcane Hoe'a tieru trzeciego z prawie czterdziestoma trzema milionami trzciny ściętej. No i oczywiście macie tutaj e, Recombobulator i no jest to tak naprawdę, myślę, w miarę wymaksowana motyka. Nie wiem, czy da się jeszcze coś tutaj takiego sensownego dać. Mamy tutaj pięć Farming for Dummies dodanych.
E, a jeśli chodzi jeszcze o inne rzeczy, no to mam Pumpkin Dicera również z pięcioma o, Farming for Dummies, e, z Turbo Pumpkinem pięć i taki, no wiecie, taki, taki zwykły Pumpkin Dicer, nic konkretnego. E, jeśli chodzi o Jacoba, to widzicie, że mam tutaj przy sobie dwa złote medale. E, mam dziewięćdziesiąt sześć farming contestów, w których brałem udział. Możecie zobaczyć tutaj, co w nich pozdobywałem. E, głównie to są pumpkinowe lub trzcina. Gdzieś tam jeszcze się pojawiają pewnie ziemniaki, bo podczas Technoblade'a no, dawało się je dość łatwo zdobyć, więc stąd też trochę ich mam. No i widzicie, tutaj zdobywam już złote medale od jakiegoś czasu, więc e, tych nagród jest też sporo do zebrania. E, jeśli jeszcze chodzi o Anitę, no to możecie zobaczyć, tutaj mam unikatowy gold medal tylko i wyłącznie na trzcinie cukrowej. E, I jeśli chodzi o nagrody, które posiadam, to mam dodatkowe dziesięć procent extra farming dropów. E, z farmingowych petów, których używam, mam setny level legendarnego Elephant Peta i posiadam również setny level epickiego Rabbit Peta. Przy okazji doszedłem do wniosku, że jest to dobra okazja na ulepszenie mojego perka Extra Farming Drops. E, pozbierałem medale, które miałem już wcześniej i okazuje się, że mam tych gold medali jednak trzynaście, więc myślę, że możemy ulepszyć jeden, dwa, trzy razy, zależy ile się uda. Także klikamy po raz pierwszy, mamy dodatkowe dwa procent dropów, dodatkowe cztery procent dropów i czy uda się jeszcze raz? Udało się, czyli mamy teraz dodatkowe szesnaście procent farming dropów, a nie dziesięć procent, czyli o sześć procent więcej. Co jest całkiem spoko, bo wiecie, im więcej dropów, tym łatwiej zdobyć medale, tym, tym więcej się zarabia i w ogóle. Więc całkiem spoko, ale straciłem prawie wszystkie Jacob's tickety. No cóż, jeśli chodzi o mining, to nie chcę zdradzać wam zbyt wiele, a to z tego względu, że w kontekście odcinków jesteśmy troszeczkę do tyłu. E, wiecie na pewno, że posiadam czwarty poziom Heart of the Mountain i to no w sumie jest już troszeczkę nieaktualne, bo w kolejnym odcinku będę chciał wam pokazać, jak zdobyłem piąty poziom. I prawda jest taka, że zbliżam się już do szóstego, więc kilka odcinków z miningu niedługo ma się pojawić na kanale. E, mogę wam pokazać jedynie, że używam cały czas tak naprawdę Titanium Pickaxe'a i Piconimbusów, których zdobyłem w sumie około piętnastu. Mm, Jeśli chodzi o Crystal Hollows, to udało mi się zdobyć Jade jeden, dziesięć Divan Fragmentów i Gemstone Mixture, jeśli chodzi o rzadsze dropy, które tam się pojawiają. No i jeśli chodzi o komisje czy tam zlecenia, jak kto woli, to mam ich zrobionych już czterysta. Jeśli chodzi o combat, który udało mi się tutaj zdobyć i konkretne rzeczy z kombatu, nie będę wam pokazywał może póki co mojego gearu kombatowego, bo to zrobimy bardziej w dungeonach, jak przejdziemy do nich. Ale jeśli chodzi o bestiary, które mam tutaj odblokowane, to możecie zobaczyć, mam tutaj trzydziesty piąty milestone, czyli trzysta pięćdziesiąt siedem tierów bestiary odblokowanych. No i stąd mamy siedemdziesiąt H P. Jeśli chodzi o bestiary, to możecie zobaczyć jeszcze tutaj, że mam osiemdziesiąt cztery na dziewięćdziesiąt różnych mobków odkrytych. W katakumbach mam jednego brakującego, w endzie mam dwa brakujące. Jeśli jeszcze chodzi o inne mobki, to możecie zobaczyć, że tylko i wyłącznie tutaj na prywatnej wyspie brakuje mi trzech mobków. Co ciekawe, brakuje mi głównie tych mobów, jeśli chodzi o całe bestiary. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o Slayery, bo wydaje mi się, że nawiązują one dość mocno do mm, kombatu, no to możecie zobaczyć, że mam piętnaście procent kombatowego buffa. Mam ukończone czwarte tiery wszystkich trzech pierwszych bossów slayerowych. Mam piąty poziom Revenanta, to też wam <laughs> niedługo pokażę. Void Gloomów, czyli tak naprawdę Enderman Slayera jeszcze nie zacząłem, ale na to też przyjdzie niedługo pora. A jeśli chodzi o same poziomy Slayerów, ósmy poziom Revenant Slayera, ósmy poziom Tarantula Slayera i szósty poziom Sven Slayera. Z wyspecjalizowanego gearu mogę wam się jeszcze pochwalić Reaper Falconem, Spicy Fix Scorpion Foilem, Mana Flux Power Orbem i jeśli chodzi o inne wyspecjalizowane rzeczy, to jeszcze mam Tarantula Armor caluteńki i posiadam jeszcze Revenant Armor. Myślę, że niedługo zrozumiecie, po co jest mi ten Revenant Armor. Jeśli chodzi o fishing i foraging, to tak naprawdę oba skille są dość niewielkie, więc pokażę je razem. Jeśli chodzi o foraging, to używam Moil Tricapitatora, do fishingu używam praktycznie wymaksowanego Steve Rod of the Sea, brakuje jedynie tutaj Expertise dziesięć. Natomiast jeśli chodzi o pety, które są tutaj używane, to jest to epicki Monkey Pet na dziewięćdziesiątym ósmym poziomie i wymaksowany Dolphin Pet Rare. Jeśli natomiast jeszcze chodzi o zbrojkę, której używam, no to będzie to Salmon Armor w połączeniu z Water Hydra Headem. Mówiłem, że poprzednie dwa skille są niewielkie, ale alchemia i enchanting są jeszcze mniejsze. Jeśli chodzi o enchanting, to posiadam tak naprawdę tutaj tylko i wyłącznie jedną rzecz do enchantingu typowo, jest to epicki Guardian Pet. Natomiast do alchemii posiadam dwa pety i jest to Sheep Pet, który jest legendarny i wymaksowany i ma textbooka. A jeśli chodzi o innego peta, to mam jeszcze epickiego Parrot Peta, który również jest wymaksowany. Natomiast jeśli chodzi ogólnie o taming, no to możecie zobaczyć, jakie mam mniej więcej tutaj pety. Nie będę pokazywał wszystkich jakoś tam szczegółowo, ale jeżeli sobie gdzieś tam zatrzymacie, to możecie je zobaczyć. Właśnie, jeszcze w kontekście petów mam dwa pety, które tak naprawdę niedawno udało mi się zrobić i ulepszyć, także myślę, że mogę to w końcu pokazać. Wielokrotnie mi mówiliście, że powinienem skraftować Wolf Peta i w sumie zgadzam się z wami, powinienem to zrobić, ale nie chciało mi się ścinać drzew, nie chciało mi się tego robić, ale w końcu, no, znalazłem chwilę na zrobienie tego i myślę, że możemy zrobić sobie teraz tego Wolf Peta, także zobaczymy, czy wyjdzie legendarny, czy epicki i zobaczmy, siup.
Kurde. <laughs> Zapomniałem o tym, że nie mam godpotki i nie miałem petlaka. No, aj. No, nie przygotowałem się. Ale tak. <laughs> Niby się nie przygotowałem, ale jeśli spojrzymy sobie tutaj, to zobaczycie, że przygotowałem sobie specjalny item, żeby jeszcze ulepszyć tego Wolf Peta na legendarnego. Także zrobimy to od razu i nie będę się z tym w ogóle powstrzymywał, bo po co? Ulepszymy sobie tego peta od razu u Cat. No i o ile zwykle polecam wam ulepszać pety, które mają wyższe levele, bo jest to tańsze, no to w tym wypadku troszeczkę inaczej do tego podejdziemy. Jak widzicie, ulepszenie tutaj Wolf Peta kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy coinów i pięćset dwanaście enchantowanego Spruce Wooda. Tego Spruce Wooda już przygotowałem, także to nie jest problem. Ale tak, yy, ogólnie zwykle te ulepszenia kosztują dość sporo coinów i dlatego polecam wam wtedy ulepszyć tego peta, no bo no trzydzieści procent mniej coinów to jest całkiem spora różnica. Tutaj jeżeli to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no to sorry, ale nie jest to nic wartościowego, więc wiecie, po prostu od razu sobie to zrobimy i będziemy mieli to z głowy. Minęło już te pięć dni, a może nawet w sumie trochę więcej i Kat przygotowała nam już naszego Wolf Peta, także możemy sobie go odebrać i mamy kolejnego legendarnego peta. Jak możecie zobaczyć, po upgrade'zie nasz Wolf Pet otrzymał Combat E X P Boost i to działa po prostu w taki sposób, że jeżeli zdobywamy Combat X P, no to dostajemy go więcej nawet do trzydziestu procent. Ten pet jest bardzo przydatny do robienia na przykład slayerów i ogólnie do wbijania kombatu, więc chciałem go zdobyć. Bardzo wy też mnie tutaj przekonywaliście, żebym go zdobył, no i w końcu go mam, także pora sobie go dodać. No ale to nie koniec, bo mamy jeszcze tutaj oczywiście naszego Black Cata, żeby go przygotować. I teraz jeżeli sobie spojrzymy, to przygotowałem parę itemków pod jeszcze jednego peta, także tym razem przyszła pora na Wither Skeleton Peta. To jest też pet, którego gdzieś tam mówiliście, żebym zdobył, no sam tego akurat chciałem dość mocno zdobyć, zwłaszcza że miałem już przygotowane przedmioty. Także mam nadzieję, że dopisze nam tutaj szczęście i zdobędziemy od razu legendarnego. Niestety epicki, także yy, mamy Wither Skeleton Peta, epickiego, <laughs> ale jest to dość, yy, no to jest dość fajny pet tak naprawdę. Yy, ma tutaj specjalnego perka, który powoduje, że zadajemy więcej damage'a witherowym mobom, co podobno może się przydać na siódmym piętrze dungeonów. Ogólnie ma dość fajne statystyki. No i myślałem, że może jeszcze go ulepszymy, bo ma on jednego dodatkowego perka. Natomiast okej, potrzebujemy dwustu pięćdziesięciu tysięcy coinów i ośmiu enchantowanych bloków węgla, więc zaraz po to pójdę i ulepszymy go. No i jesteśmy już u Kat i tutaj podobnie tak jak w przypadku Wolfpeta, którego dopiero ulepszaliśmy, no tutaj tak naprawdę koszt w coinach jest naprawdę niewielki, czyli nie ma znaczenia levelowanie najpierw tego peta, No bo kiedy levelujemy peta, to cena ulepszenia spada, ale tylko i wyłącznie jeśli chodzi o coiny, a tutaj coinów zbytnio nie ma, także <laughs> no możecie się domyślić, że jest sens to ulepszyć od razu i to też zrobię. No i widzieliście już, co się działo, działo się to już jakiś czas temu, ale Wither Skeleton jest gotowy. E, Proszę bardzo, mamy legendarnego. W międzyczasie okazało się, że perk, który powoduje, że zadajemy więcej obrażeń Witherowym mobom, został znerfiony o połowę. Ale cóż, mamy tego peta, jest to w miarę dobry pet, jeśli chodzi o damage. Nie wiem, czy jest lepszy od Tigera, ale jest całkiem spoko, więc warto go i tak mieć. No i tak, udało mi się opowiedzieć już mniej więcej o wszystkich skillach, które tak naprawdę mamy, więc myślę, że przyszła pora na dungeony i ostatnie rzeczy związane z kombatem. Jeśli chodzi o Dungeoneering, to mam dwudziesty ósmy poziom katakumb już. Możecie zobaczyć sobie klasy, przede wszystkim mag tutaj na dwudziestym szóstym poziomie. Jeśli chodzi o bossy, które pokonałem, no to mogliście już widzieć pierwsze sześć bossów pokonanych. I niedługo zobaczycie, jak pokonałem ostatniego z bossów, czyli Necrona. Co do uzbrojenia, które używam, to używam Necromancer Lord Armora razem z Perfect Chestplate'em i tutaj możecie sobie zobaczyć, jaki to jest gear. Używam Bonzos Maska, Reaper Maska i Heroic Spirit Sceptra jako moja główna broń. Dodatkowo Voodoo Doll, Wand of Mending i Zombie Sword do leczenia. Z jeszcze broni, które używam, to posiadam oczywiście Livid Daggera i tak, to przede wszystkim. Jeśli chodzi o zbrojkę do walki, używam głównie Shadow Assassin Armora i oprócz tego mam jeszcze alternatywnie tutaj Fierce Werewolf Armora, którego też czasami zdarzy mi się użyć. Jeśli jeszcze chodzi o talizmany, które posiadam, bo wiem, że część osób będzie to interesować, no to nie będę wam pokazywać tego wszystkiego tak po kolei, ale macie tutaj, że używam w większości talizmanów na Silky, część na Forceful, legendarne niektóre na Strongu. No i tak wyglądają moje talizmany. Na pewno będę chciał jeszcze zdobyć brakujące talizmany, bo jest ich trochę i na pewno będę chciał je jeszcze lepiej zreforgować, bo na to też niedługo przyjdzie pora. Pokazałem wam już większość rzeczy, które posiadam, ale myślę, że jeszcze wypadałoby pokazać to, co udało mi się zdobyć z eventów. No i tutaj proszę bardzo, możecie zobaczyć Jerry Shingany i ogólnie inne rzeczy, które udało mi się zdobyć podczas Jerry'ego z Jerry Boxów. Mam również tutaj dwa Purple Jerry talizmany, jeden jest również w Accessory Bagu, więc jeśli ktoś jest tego ciekawy, to proszę bardzo. No i jeśli chodzi o inne rzeczy, czyli event Technoblade'a, to możecie zobaczyć, to są moje wszystkie Farming for Dummies. No a dodatkowo mam tutaj jeszcze Harvestingi sześć, mam Potato Spreadingi, mam trochę Grand Experience Battle, Shiny Shardy, Shiny Orby.
Jakiś tam Enchanted Pork, Enchanted ziemniaczki z tego wszystkiego. No i jeszcze było trochę innych rzeczy, które już zużyłem. Przyznam szczerze, że patrząc na to wszystko, co udało mi się zdobyć przez ten cały rok i przypominając sobie te wszystkie odcinki, gdzie pokonywaliśmy smoki, gdzie zdobywaliśmy shiny orby, gdzie odblokowywaliśmy nowe rzeczy i w ogóle szczerze trochę się wzruszyłem. Ale mam nadzieję, że to wszystko wam się spodobało. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się też trochę przydał, bo wiem, że sporo osób nie do końca wiedziało, co jest czym i, i nie, nie ogarniało niektórych rzeczy. Teraz już wszystko, mam nadzieję, wiecie i, i jeśli tak, to możecie zostawić jakąś łapkę w górę, komentarz lub subskrypcję. Mam jeszcze taką informację, że już niedługo startuje mój nowy Discord. Discord poświęcony specyficznie pod Hypixel Skyblocka, nie tylko pod mój kanał, ale ogólnie pod społeczność Hypixel Skyblockową tutaj w Polsce. Więc jeżeli jesteście tym zainteresowani, to polecam wam śledzić mojego Discorda, czy tam mój kanał i w ogóle. Powinno to już się gdzieś tam pojawić niedługo, w przyszłym odcinku raczej gdzieś tam link w opisie nawet będzie, więc jeżeli jesteście ciekawi, to naprawdę radzę śledzić tutaj mój kanał, czy tam mojego Discorda. Dobra, nie przedłużam, mam nadzieję, że wam się spodobało, ja tutaj się troszeczkę wzruszyłem w tym odcinku, ale to wiecie, to jest tak naprawdę dopiero początek tutaj kolejnych przygód, które się pojawią na Skyblocku. I co? Do zobaczonka w kolejnym odcinku, gdzie będziemy szli dalej. Cześć, cześć!